Jeśli to oglądasz, to zostaw like and subscribe. Bujałam się na huśtawce, zasięgi raz w górę, raz w dół, a ja zbieram na stówę, więc zostaw like and subscribe. O, o, please. Mój kanał nazywa się Pixie. Mój kanał ma już parę miesięcy, a ja się nie poddaję. Więc zostaw like and subscribe. O, o. A jeśli nadejdzie koniec, to pożegnam się, ale jestem. Więc zostaw like and subscribe. O, o, like and subscribe. O, o. Stówa czeka mnie, ale ja się nie poddaję. Więc jeśli to oglądasz, to zostaw like and subscribe. O, o.